Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj chciałam zaprosić Was do wysłuchania historii Karela Nowaka. Jest to bardzo tajemnicza sprawa, zbliżona nieco okolicznościami do sprawy Jennifer Fairgate, którą miałam już okazję przedstawiać tutaj na kanale, jednak w tym przypadku będzie nieco więcej tła historycznego, przez co odbiega to nieco od mojej typowej tematyki, niemniej jednak zdecydowanie jest to sprawa warta poznania. I jeśli chcielibyście się w nią zagłębić, to zapraszam do oglądania. Po II wojnie światowej Czechosłowacja była silnie strzeżona i przedostanie się przez granicę było prawie niemożliwe. Potencjalni agenci i wrogowie komunistycznego reżimu byli pod ścisłą kontrolą. 24 czerwca 1955 roku czechosłowacka Straż Graniczna aresztowała mężczyznę w miejscowości Orawska Polhora, niedaleko granicy z Polską. Człowiek ten został znaleziony w środku lasu. Wydawał się być apatyczny i wystraszony. Nie odpowiadał na pytania strażników, nie miał przy sobie żadnego dokumentu tożsamości ani pieniędzy i posługiwał się gestami sugerującymi, że nie słyszy i nie mówi. Miał przy sobie wyłącznie torbę zawierającą kilka przedmiotów o niewielkiej wartości, w tym nóż, maszynkę do golenia, serwetkę i żywność polskiego pochodzenia. Na podstawie tego wnioskowano, że mógł pojawić się w kraju, przekraczając nielegalnie granicę z Polską. Podczas zatrzymania mężczyzna był spokojny i został zabrany na przesłuchanie przez policję imigracyjną w Żylinie. Ze względu na jego niepełnosprawność przesłuchanie przeprowadzono w formie pisemnej. Tajemniczy mężczyzna przedstawił się jako Karel Nowak i twierdził, że cierpi na zaniki pamięci. Napisał także śledczym, że urodził się w 1934 roku w Radhoszczu, na terenie dzisiejszych Czech, i że od urodzenia jest niesłyszący i niemy. Twierdził, że w czasie okupacji hitlerowskiej wraz z rodzicami zostali wywiezieni do Niemiec, a następnie rozdzieleni. Później wysłano go do specjalnego ośrodka dla głuchoniemych w miejscowości Graz w Austrii, gdzie otrzymał 2 lata podstawowej edukacji, po czym po zakończeniu wojny został deportowany do Czechosłowacji przez władze austriackie.
Po powrocie do kraju żył jako bezdomny, śpiąc pod gołym niebem na stacji kolejowej w Ostrawie i by zarobić na utrzymanie podejmował się różnych prac sezonowych, takich jak zbieranie i sprzedaż grzybów. Twierdził, że zimą 1955 roku pomagał narciarzom, zanim zabłądził w dziczy i w ten sposób znalazł się na granicy. Władze podeszły do tych zeznań bardzo sceptycznie i starano się zweryfikować te informacje. Jednak w rejestrze urodzeń w mieście, które podał, nie było nikogo o tym nazwisku. Podobnie nikt w ośrodku w Grazu go nie rozpoznał, mimo że, co ciekawe, sam Karel znał nawet nazwiska tamtejszych lekarzy i nauczycieli. Postanowiono wysłać go do Pragi i tam spędził kolejne 6 miesięcy w areszcie. Podejrzewano, że może on kłamać i być szpiegiem, dlatego w tym czasie wielokrotnie go przesłuchiwano i przy tym torturowano. Mimo że odmawiano mu snu, bito go i stosowano wiele różnych innych brutalnych technik przesłuchań, mężczyzna nie zmieniał swoich zeznań. Jego współwięzień potwierdził, że Karel całymi dniami siedzi w bezruchu, wpatrując się w pojedynczy punkt na ścianie. Potem nagle bladł, zrywał się, bezgłośnie otwierał usta i zaciskał pięści. Wyglądało, jakby czegoś bardzo się bał. W międzyczasie przesłuchiwano także innych uchodźców wojennych, pytając, czy rozpoznają mężczyznę, i jeden z przesłuchanych oświadczył, że w latach 1951 do 54 w obozie dla uchodźców w Norymberdze w Niemczech wielokrotnie widział osobę pasującą do rysopisu Nowaka. Twierdził, że Karel mówił wtedy po czesku z zauważalnym akcentem i że pracuje jako tłumacz dla CIA. Inna osoba twierdziła, że spotkała Karela w 1952 roku w obozie dla uchodźców w Wels w północnej Austrii i podobno wtedy mężczyzna miał oparzenia na przedramionach i często nosił bandaże. Policjantom faktycznie udało się znaleźć blizny na jego przedramionach, co potwierdzałoby te zeznania, jednak sam Nowak twierdził, że powstały podczas ćwiczeń gimnastycznych. Policja nie wierzyła, że Karel naprawdę jest głuchoniemy, mimo że doskonale znał język migowy. Poddawano go przeróżnym próbom mającym na celu zdemaskowanie go. Między innymi podczas przesłuchania nagle za nim upuszczano różne głośne przedmioty i obserwowano jego reakcję, jednak nigdy się nie wzdrygał. Przeprowadzono liczne badania i ich wyniki były niejednoznaczne, jednak eksperci podkreślali, że udawanie tego typu niepełnosprawności do tego stopnia, jak robił to Nowak, jest prawie niemożliwe, ponieważ są pewne bezwarunkowe odruchy, których słysząca osoba nie jest w stanie kontrolować.
Następnie wysłano mężczyznę na badania do zakładu psychiatrycznego i tam psychiatra określił go jako wyjątkowo inteligentnego i wykształconego. Karel miał IQ na poziomie 130 punktów, miał doskonałą fotograficzną pamięć, świetnie rozwinięte myślenie logiczne, wyróżniał się doskonałymi umiejętnościami matematycznymi i biegle władał językiem słowackim i niemieckim w formie pisemnej, posługując się przy tym doskonałą gramatyką. Lekarz prosił badanego, aby dobrowolnie zgodził się na pozostanie na leczeniu, ale prośba ta została odrzucona i w grudniu mężczyzna został zwolniony przez policję z powodu braku dowodów na jakąkolwiek nielegalną działalność. Nowak przeprowadził się wtedy do Kladna w dzisiejszych Czechach i zatrudnił jako robotnik budowlany. Pewien niebezpieczny incydent w pracy poniekąd potwierdził jego głuchotę, ponieważ pewnego dnia Nowak został niemal przygnieciony przez spadającą ścianę, a życie w ostatniej chwili ocalili mu inni pracownicy. A rok po aresztowaniu Karel ponoć został prawie potrącony przez tramwaj i ten wypadek miał spowodować, że mężczyzna odzyskał słuch. Z entuzjazmem zwierzył się koledze z pracy, jednak poprosił, aby jeszcze nikomu nie mówił. Kolega okazał się jednak nie być godny zaufania i od razu skontaktował się z policją i wyjawił tajemnicę Nowaka. Śledztwo pomogło w ustaleniu, że żaden wypadek z udziałem tramwaju nie miał miejsca. Wówczas Karel zaczął twierdzić, że potrąciła go taksówka, a gdy ta wersja wydarzeń również została podważona, powiedział, że przewrócił się na niego silos. Zapytany o to, dlaczego sam nie poinformował o tym władz, odpowiedział, że bał się, że uznają, że wcześniej kłamał na temat swojej niepełnosprawności. Po zwolnieniu mężczyzny z aresztu czechosłowacka tajna służba StB zaczęła monitorować każdy jego krok i wtedy zauważono, że bardzo często mężczyzna widywał się z osobami z marginesu społeczeństwa. W aktach StB Karel figurował pod pseudonimem Marsjanin, ponieważ wydawał się być przybyszem z innej planety. Wkrótce Karel zaprzyjaźnił się z niejakim Frantiskiem Weissem, którego poznał podczas pracy sezonowej. Nie wiedział, że Weiss jest tajnym agentem zatrudnionym przez StB, który miał donosić swoim przełożonym o wszystkim, co mówił mu Nowak. Agent twierdził, że obiekt był bardzo inteligentny i posiadał rozległą wiedzę na wiele tematów, takich jak filozofia, literatura, historia, polityka, architektura i ekonomia. Z czasem Karel zaczął coraz bardziej ufać Frantiskowi i wyznał mu, że tak naprawdę słyszy i mówi. Biegle włada językiem czeskim, słowackim, niemieckim, angielskim, polskim, rosyjskim oraz rozumie podstawy francuskiego i włoskiego.
Twierdził, że tych wszystkich języków nauczył się z gazet i od ludzi, z którymi miał okazję rozmawiać. Przyznał także, że jest starszy niż początkowo sądzono i że jest synem następcy tronu monarchii austriacko-węgierskiej Ottona Habsburga. Dodał, że wychował się na farmie w Polsce, a po zakończeniu wojny został wywieziony do Magnitogorska w Rosji, po czym w 1948 roku wrócił do Polski, a potem uciekł do Czechosłowacji. František po rozmowie z kolegą oczywiście przekazał wszystkie te informacje swoim przełożonym. W tym czasie Karel przestał w miejscach publicznych udawać głuchoniemego i złożył wniosek o uzyskanie czechosłowackiego obywatelstwa, aby móc zawrzeć związek małżeński i otrzymywać zasiłki. Kobiecie, którą chciał poślubić, także opowiadał o swojej przeszłości i mówił między innymi, że podczas wojny ukrywał się w lasach i musiał odkopywać się spod stosu ciał. Twierdził też, że przed aresztowaniem chciał wyjechać do Austrii. Ostatecznie do ślubu nie doszło, nie zezwolono na to, ponieważ oficjalnie Karel nie istniał. Nowak publicznie wyrażał swoje poparcie dla komunistycznego reżimu w Czechosłowacji, a w 1957 roku nawet sam wstąpił do partii. Po pewnym czasie wstąpił także do armii. Był tam określany jako bardzo kompetentny żołnierz, wyróżniający się znajomością protokołów i technik bojowych, a także był najlepszym strzelcem w swojej jednostce, co wskazywało na to, że w przeszłości przeszedł już szkolenie wojskowe. Doskonale prowadził czołg, potrafił strzelać i znał sztuki walki. Nie potrafił jednak nikomu wytłumaczyć, gdzie się tego nauczył. Wzbudzało to spore podejrzenia tajnych służb, ponieważ Karel robił także zdjęcia czołgów, urządzeń wojskowych i wyrażał zainteresowanie każdym budynkiem o przeznaczeniu militarnym. Władze stwierdziły również, że Nowak umniejszał sukcesy ZSRR i wznowiono śledztwo w sprawie jego przeszłości. W międzyczasie z policją skontaktowały się kolejne osoby, które twierdziły, że znały Karela osobiście. Każda z nich przedstawiała jednak odmienną relację na temat ich spotkania. Kilka osób twierdziło nawet, że mężczyzna miał nadprzyrodzone zdolności, że potrafił czytać w myślach, dobrowolnie zmieniać kolor swoich oczu oraz przewidywać przyszłość. A uchodźcy w trzech różnych ośrodkach na terenie Niemiec i Austrii również przedstawiali różne opisy zarówno Nowaka, jak i jego roli wewnątrz obozów.
STB umieściło mężczyznę pod ścisłą obserwacją i monitorowano jego rozmowy telefoniczne. Planowano również poddać go badaniu wariografem, jednak do tego ostatecznie nie doszło. A tymczasem sam podejrzany bez przerwy zmieniał wersję wydarzeń na temat swojej przeszłości i według kolejnej, trzeciej już wersji miał pochodzić z arystokratycznej austriackiej rodziny i w wieku 7 lat przenieść się do Polski. A gdy Sowieci zbrojnie zaatakowali Polskę, miał zostać przesiedlony na Syberię po tym, jak zamordowano jego matkę. Stamtąd na piechotę dostał się na Ukrainę, a następnie wrócił do Polski, skąd ostatecznie wyjechał do Austrii i rozpoczął tam studia. Po zakończeniu edukacji miał wrócić do Polski i podjąć pracę w ministerstwie, nie sprecyzował jednak w jakim. Podróżował także po krajach bałtyckich i był właścicielem kilku hoteli w okolicy, zanim dołączył do partii nacjonalistycznej w Polsce. Potem zdecydował się porzucić dotychczasowe życie i udał się pieszo do Czechosłowacji. Była to już trzecia wersja jego przeszłości i tym razem również nie udało się jej zweryfikować. W maju 1961 roku Karel został ponownie aresztowany i oskarżony o szpiegostwo i spisek. Podczas przesłuchania twierdził, że nie pamięta, kim jest. Obstawał przy tym zdaniu nawet po podaniu mu amfetaminy i przedstawieniu zeznań wielu świadków. Chcąc dowiedzieć się o nim więcej, w 1962 roku policjanci zlecili badanie przez antropologa. Próbując określić wiek mężczyzny, ustalono, że miał między 27 a 35 lat, co oznaczałoby, że w chwili, gdy po raz pierwszy został zatrzymany na granicy, miał między 20 a 28. Nowaka poddano także drugiej ocenie psychiatrycznej, podczas której psychiatra uznał go za anomalię psychologiczną wykazującą objawy psychopatyczne i charakteryzującą się ponadprzeciętną inteligencją. Ustalono też, że nie cierpiał na schizofrenię ani inną chorobę umysłową. Nadzieja na przełom w tej sprawie pojawiła się, gdy do STB dotarła wiadomość na temat pewnej Polki, Teofilii Grabowskiej, mieszkającej w Krakowie, która razem ze swoimi dwiema córkami rozpoznała mężczyznę na zdjęciu jako swojego zaginionego syna Floriana Grabowskiego. Florian został aresztowany przez hitlerowców podczas II wojny światowej i wywieziony do Auschwitz, gdzie rzekomo zginął. Niestety, gdy Teofila spotkała Karela Nowaka osobiście, stwierdziła, że jednak nie wygląda on tak jak na zdjęciu i nie jest jej zaginionym synem.
Ostatecznie w 1962 roku Karel został skazany na 12 lat więzienia za szpiegostwo i spisek, osadzony w areszcie dla więźniów politycznych i zmuszony do pracy w przemyśle szklarskim. Podczas odbywania kary przydzielono trzech agentów, którzy mieli równocześnie ściśle go monitorować. Agenci opisali go jako cichego, nieufnego i zaskakująco szczęśliwego, mimo okoliczności, w jakich się znalazł. Ta dokładna inwigilacja nie doprowadziła jednak do żadnych nowych informacji, ponieważ, jak twierdzili mężczyźni, którzy go śledzili, Karel większość czasu spędzał sam. Palił, pił herbatę, czytał i grał w szachy i za każdym razem, gdy wygrywał, na głos wychwalał swoją inteligencję. Jednak oprócz tego trzymał się z dala od innych więźniów. Zwrócono również uwagę na to, że nie był religijny, choć wydawał się być przeciwny antysemityzmowi i najprawdopodobniej sam był Żydem. W 1968 roku Nowak złożył wniosek o warunkowe zwolnienie i w 1969 wyszedł na wolność za dobre sprawowanie. Przeniósł się wtedy do Kladna pod Pragą, gdzie wiódł skromne życie, pracując jako kierowca autobusu. STB mimo to nadal go obserwowało, chociaż zmniejszono już zakres inwigilacji. Spekulowano, że mężczyzna mógł dopuścić się zbrodni wojennych albo wręcz przeciwnie, że był świadkiem czegoś strasznego i z tego powodu ukrywał prawdę na temat swojej przeszłości i obawiał się o życie. W 1972 roku śledczy sfinansowali i wypuścili film dokumentalny o tajemniczym mężczyźnie z nadzieją, że ktoś go rozpozna i pomoże w ustaleniu prawdziwej tożsamości. W rezultacie inny agent STB miał rozpoznać w nim niejakiego Stefana, którego poznał w 1947. Stefan twierdził, że jest członkiem Ukraińskiego Związku Nacjonalistów i w czasie wojny zdezerterował wraz ze swoim wspólnikiem o nazwisku Hawlicek. Mimo że Hawlicek próbował odebrać sobie życie niedługo po emisji tego filmu dokumentalnego, uznano to za zwykły zbieg okoliczności i wykluczono tę teorię, ponieważ Karel nie rozumiał ukraińskiego i nie posługiwał się tym językiem. Hawlicek z kolei tłumaczył próbę samobójczą problemami w małżeństwie. W 1976 STB wyprodukowało kolejny film, tym razem fabularny, pod tytułem Przypadek martwego mężczyzny, przedstawiający Karela Nowaka jako zachodniego szpiega, który ostatecznie zginął. Jego zdjęcia pojawiły się w gazetach, ale i tym razem nikt nie przekazał im żadnych nowych informacji.
W 1979 roku Karela ponownie przesłuchano i został oskarżony o spisek i grożenie prezydentowi Czechosłowacji Gustawowi Husakowi. StB wtargnęło do jego mieszkania, gdzie znaleziono kilka książek zakazanych przez rząd, co doprowadziło do ponownego zwiększenia inwigilacji. 17 listopada 1981 roku Nowak odwiedził swoją dziewczynę. Gdy przyszedł, był bardzo zdenerwowany i wydawał się spieszyć. Wypił kawę i poszedł do łazienki. Gdy wrócił, po chwili zachwiał się i upadł. Okazało się, że nie żyje. Partnerka oczywiście wezwała pomoc, a podczas rozmowy z policją wspomniała, że Karela przez całe życie prześladował strach przed czymś nieznanym. Koszmary o kulejącym na lewą nogę mężczyźnie bez twarzy w długim, czarnym, skórzanym płaszczu. Ciało mężczyzny zabrano w celu przeprowadzenia sekcji zwłok, podczas której nie wykryto w jego organizmie żadnych substancji, które mogłyby być przyczyną zgonu. Samej przyczyny również nie udało się ustalić i w finalnym raporcie określono ją jako nagłe zatrzymanie akcji serca. Mieszkanie zmarłego zostało przeszukane i okazało się, że przed jego śmiercią ktoś je splądrował i czegoś w nim szukał. Zauważono, że część rzeczy była pokryta nieznaną substancją oraz że mężczyzna miał w swoim posiadaniu nadajnik radiowy pozwalający na odbieranie obcych sygnałów. W latach 90. po rozpadzie Czechosłowacji ponownie przyjrzano się tej sprawie, jednak nie udało się znaleźć żadnych nowych tropów. A ekshumacja zwłok i zbadanie ich z wykorzystaniem nowych technik nie było możliwe, ponieważ miejsce pochówku Karela Nowaka było tajemnicą. Do dziś nie wiadomo, kim tak naprawdę był ten mężczyzna, czym zajmował się w przeszłości i nawet co doprowadziło do jego śmierci. W przypadku tego ostatniego okoliczności wydają się być podejrzane, choć nie znaleziono bezpośrednich dowodów wskazujących na udział osób trzecich. Jednak ze względu na tajemniczość ofiary nie można wykluczyć, że ktoś chciał odebrać mu życie i że mogła to być osoba na tyle wyspecjalizowana, że była w stanie zrobić to w niewykrywalny przy ówczesnych metodach sposób. Nie da się jednoznacznie stwierdzić, czy mężczyzna faktycznie pracował dla CIA, czy był jedynie ofiarą komunistycznego reżimu. Gdyby był zawodowym agentem i szpiegiem, to z pewnością wiele by to wyjaśniało. Jednak mężczyzna zabrał wszystkie swoje tajemnice do grobu.
I to jest już koniec tej sprawy. Jest ona nieco inna od tych, które zwykle przedstawiam w odcinkach z tej serii, ale tak jak wspomniałam na początku, można porównać ją do sprawy Jennifer Fairgate. Kobiety, której ciało zostało znalezione w hotelu w Oslo i która mogła być tajną agentką. Moim zdaniem jest to jedna z najciekawszych spraw, jakie przedstawiałam tu na kanale, dlatego jeśli jeszcze nie mieliście okazji oglądać tamtego odcinka, to serdecznie Was do tego zachęcam. A teraz oczywiście jak zwykle możecie w komentarzach dzielić się swoimi przemyśleniami na temat tej sprawy oraz która Waszym zdaniem teoria na temat tego, kim był Karel Nowak, jest najbardziej prawdopodobna. A jeśli macie propozycje, o jakich innych sprawach mogłabym powiedzieć w kolejnych odcinkach z tej serii albo miniserii o sektach, to dajcie mi znać w komentarzach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia niedługo. Cześć!